Moi drodzy, przygotowałem wam wersję od tyłu Skibidi Toilet. Mamy bardzo dużo nowych wiadomości od Titan T V Mana. Zostawcie pięćset łapek, bo się napracowałem. Patrzcie, mamy tu nowego, ujawnił się agent człowiek. Człowiek, który jest agentem, słuchajcie. Ciekawe, o co tu chodzi. On chyba pozbiera nas i coś nas zupgrade'uje albo coś. On chyba uszkodzone te kamery zbiera. Zobaczymy, co się wydarzy. Mamy G-Mana. G-Man powrócił i tak jak wam mówię, to była pułapka. Ja dobrze to przepowiedziałem, słuchajcie. <clears throat> To jest niezłe. T V Man uciekł. Został, wbili mu, słuchajcie, nóż. <clears throat> Wbili mu nóż niestety, ale co ciekawe, nie zginął od razu, tylko on się teleportował i uciekł. Pewnie go, on, on jeszcze wróci moim zdaniem. Ale musimy odkryć tutaj w tej wersji sekretne wiadomości. Uwaga. You are so bad, czyli jesteś strasznie zły. Kurka, no ale naprawdę mega to wygląda. <clears throat> G-Man bardzo jest, można było się spodziewać, że G-Man przetrwa dłużej tą promieniowanie, bo jednak to G-Man, prawda?
Pathetic trap.
Tutaj nie rozumiem. Trap to jest pułapka na końcu, ale co on mówi? A, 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 authentic trap or something? Coś takiego. Słuchajcie, ciężko tu dostrzec to.
Pathetic. Pathetic trap.
I facing trap albo coś takiego. Słuchajcie, no ciężko mi wymyśleć, co to może być. Albo authentic, albo offensive trap. No nie wiem, a może wy będziecie wiedzieć, co on powiedział. Także tyle w tym odcinku dzisiaj. Przejdziemy jeszcze do sekretów, ale to w nowym.